Postępowa opinia całego świata z trwogą i niedowierzaniem przyjęła wyrok Sądu Okręgowego w Warszawie nakazujący wydawcy Gazety Wyborczej przeproszenie Grzegorza Brauna za nazwanie go faszystą, a także włożenie w jego usta słów, których nigdy nie wypowiedział. Niestety ten skandaliczny wyrok to uderzenie w podstawowe prawo sił postępu i demokracji, czyli prawo do nazywania każdego wroga faszystą. Tak, skrajnie nierozgrzany sędzia nie zrozumiał, że nawet jeśli Braun obecnie nie jest faszystą, to w każdym momencie może się w niego przepoczwarzyć i nawet jeśli nie wypowiedział jakichś słów, to zawsze mógł tak pomyśleć. Przecież każdy wie, że w teoretycznym państwie zagrożenia są też teoretyczne i wskazywanie na nie leży w interesie klasy robotniczej, w interesie ludu pracującego miast i WSI. By żyło się lepiej, by żyło się lepiej wszystkim.